7 dni. Dokładnie tyle czasu zajęło byłemu mężowi Louise Hay, by wrócił na czworakach, błagając o przebaczenie. Po tym, jak zastosowała najkontrowersyjniejszą technikę, jaką kiedykolwiek stworzyła, technikę, którą nazywała odwróceniem pola magnetycznego i którą trzymała w sekrecie przez dziesięciolecia. Dlaczego w sekrecie? Bo działa zbyt szybko, bo jest zbyt potężna. I dlatego, że Louise Hay wiedziała, że niektórzy nie są gotowi na taką władzę nad sercem innej osoby. Ale ty jesteś. W przeciwnym razie nie byłbyś tutaj. Wiem, dlaczego to oglądasz. Wiem, co się stało, wiem, jakie to uczucie, ta mieszanka gniewu i rozpaczy, kiedy ktoś, kogo kochasz, po prostu cię odrzuca. Jakbyś był czymś do wyrzucenia, jakby cała wasza miłość była kłamstwem, a wszyscy wokół powtarzają te same puste frazesy. Zasługujesz na kogoś lepszego. Gdyby miało być, to by było. Skup się na sobie. Bzdury, bzdury, bzdury. Wiesz, co to jest? To tchórzostwo przebrane za mądrość. Louise Hay myślała inaczej. Wierzyła, że kiedy naprawdę kochasz kogoś, kiedy zbudowaliście coś prawdziwego, masz prawo o to walczyć. Masz prawo wykorzystać wszystkie dostępne środki, by odzyskać to, co jest twoje. I tak, powiedziałam, to, co jest twoje. Bo kiedy dwie osoby całkowicie oddają się sobie, kiedy tworzą głębokie więzi, kiedy budują wspólną historię, tego nie można po prostu wymazać, bo jedna ze stron postanowiła uciekać od bliskości. Louise Hay to wiedziała i dlatego opracowała najniebezpieczniejszą technikę w swojej karierze. Niebezpieczną, bo działa, niebezpieczną, bo jest nieodwracalna. Niebezpieczną, bo w 7 dni przed tobą stanie osoba, która cię odrzuciła, błagając o drugą szansę. I wtedy będziesz musiał zdecydować, czy nadal chcesz dać tę szansę. Ale zanim nauczę cię tej techniki, muszę opowiedzieć historię, którą Louise Hay ukrywała przed światem przez 40 lat. Historię jej własnego rozwodu. Historię tego, jak straciła miłość swojego życia i jak ją odzyskała, używając metod, których nigdy nie odważyła się umieścić w żadnej ze swoich książek. Był rok 1969. Louise Hay była mężatką Andrzeja Haya, człowieka, którego głęboko kochała i któremu przysięgła życie u jej boku. Mieli plany, mieli marzenia, mieli więź, którą uważała za niezniszczalną. Aż do dnia, w którym Andrzej wrócił do domu i powiedział, że zakochał się w innej kobiecie, młodszej, którą poznał w pracy i że opuszcza Louise, żeby być z nią, tak, znienacka. 15 lat małżeństwa wyrzucone do kosza z 3802.
powodu kaprysu. Louise Hay była w szoku, zdruzgotana, ale po szoku przyszło coś o wiele potężniejszego. Przyszła złość. I ta złość była paliwem, którego użyła, by stworzyć najskuteczniejszą technikę odzyskiwania miłości, jaką świat kiedykolwiek widział. Louise Hay nie zaakceptowała decyzji męża, nie uszanowała jego wyboru, nie życzyła mu szczęścia. Postanowiła walczyć. Postanowiła, że 15 lat prawdziwej miłości jest warte więcej niż przemijająca zachcianka na nieznajomą. Spędziła 3 miesiące na studiowaniu psychologii człowieka, wzorów przyciągania, neurologii miłości i wszystkiego, co mogła znaleźć na temat głębokich więzi emocjonalnych. I odkryła coś, co zmieniło wszystko. Odkryła, że kiedy ktoś opuszcza głęboki związek, nie odchodzi, bo przestał kochać. Odchodzi, bo boi się intensywności miłości, boi się bezbronności, boi się zobowiązania, którego wymaga prawdziwa miłość. A jedynym sposobem, aby sprowadzić te osoby z powrotem, nie jest ściganie, nie jest błaganie, nie jest próba przekonania na siłę. To stworzenie tak intensywnej pustki emocjonalnej, że nie mogą normalnie oddychać z dala od ciebie. Louise Hay nazwała to odwróceniem pola magnetycznego. Zamiast gonić, stajesz się nieodpartym magnesem. Zamiast pokazywać potrzebę, pielęgnujesz emocjonalną obfitość, której oni tęsknią z każdą sekundą dnia. I działa to w 7 dni. Zawsze 7 dni. Dlaczego 7 dni? Louise Hay odkryła, że 7 dni to dokładnie tyle czasu, ile potrzeba, aby ktoś całkowicie przetworzył nieobecność osoby, która była emocjonalnie centralna w jego życiu. Przez pierwsze 3 dni odczuwają ulgę. Dobrze, że wyszłam z tego. W ciągu następnych 2 dni zaczyna się niepokój. Dlaczego ona nie próbowała mnie powstrzymać? W ciągu ostatnich 2 dni pojawia się rozpacz. Co ja zrobiłem? Jak mogłem wyrzucić najlepszą rzecz w moim życiu? 7. dnia wracają. Louise Hay przetestowała tę technikę najpierw we własnym małżeństwie. I zadziałało. Andrzej wrócił 7. dnia, błagając o przebaczenie, mówiąc, że popełnił największy błąd w swoim życiu. Ale Louise Hay na tym się nie zatrzymała. Przez lata testowała tę technikę na innych osobach, kobietach, które zostały porzucone przez mężów, mężczyznach, którzy stracili żony. Zawsze w sekrecie, zawsze z ostrzeżeniem o odpowiedzialności, która wiąże się z taką mocą. I zawsze działało. Zawsze w 7 dni. Ale oto, co Louise Hay odkryła, co jest najważniejsze. Ta technika działa tylko wtedy, gdy miłość między wami była prawdziwa, kiedy istniało prawdziwe połączenie, kiedy naprawdę oddaliście się sobie w pewnym momencie. Technika nie tworzy miłości tam, gdzie jej nie ma. Reaktywuje miłość, która została tymczasowo zablokowana przez strach, niepewność lub emocjonalną niedojrzałość drugiej osoby. Jeśli twój były nigdy naprawdę cię nie kochał, jeśli nigdy nie mieliście głębokiego połączenia, technika nie zadziała. Ale jeśli mieliście coś prawdziwego, jeśli między wami istniała prawdziwa miłość, to ta technika zadziała w sposób, który cię zaskoczy. Bo w głębi duszy Louise Hay znała prawdę, którą nasze społeczeństwo woli ukrywać. Prawdziwa miłość nie znika. Ona po prostu chowa się za strachem. A kiedy usuniesz strach, kiedy stworzysz odpowiednie warunki, miłość powróci na powierzchnię z pełną siłą. Tak stało się z Sarą, jedną z niewielu osób, którym Louise Hay nauczyła tej techniki w 1987 roku. Sara została porzucona przez swojego chłopaka po 5 latach, który powiedział, że potrzebuje przestrzeni, żeby się rozwijać. 5 lat związku wyrzuconych, bo chciał znaleźć siebie. Sara zastosowała technikę Louise Hay. Siódmego dnia pojawił się u jej drzwi płacząc, mówiąc, że zrozumiał, że rozwój oznacza rozwój z nią, a nie z dala od niej. Albo Miguel, który stracił żonę po 10 latach małżeństwa, ponieważ zakochała się w koledze z pracy. Miguel zastosował technikę. Siódmego dnia zadzwoniła, mówiąc, że zerwała z tamtym mężczyzną i chce porozmawiać o powrocie do domu. Albo Anna, której mąż powiedział, że małżeństwo utraciło namiętność i że chce się rozwieść, aby odkryć, kim naprawdę jest. Anna zastosowała technikę. Siódmego dnia wysłał 2 tuziny róż z kartką proszącą o szansę na odnalezienie na nowo namiętności w ich małżeństwie. 7 dni, zawsze 7 dni, ale Louise Hay upierała się, by ostrzec. Ta technika ma swoją cenę. Cena jest taka, że raz zastosowana, raz gdy wrócą, na zawsze będziesz wiedziała, że masz moc emocjonalnego manipulowania każdą osobą, która cię kiedykolwiek kochała, a z wielką mocą idzie wielka odpowiedzialność. Dlatego uczyła tej techniki tylko garstkę osób, osoby, o których wiedziała, że użyją tej mocy mądrze. Osoby, które rozumiały, że odzyskanie kogoś to tylko pierwszy krok. Prawdziwa praca zaczyna się później, kiedy musicie odbudować związek na solidniejszych fundamentach. Ale być może jesteś w takim momencie życia, w którym potrzebujesz tej mocy, w którym potrzebujesz tej pewności, że możesz sprowadzić z powrotem osobę, którą kochasz, w którym musisz udowodnić samej sobie, że 15 lat małżeństwa, albo 5 lat związku, albo 2 lata wspólnego życia warte są więcej niż chwila niepewności drugiej osoby. Jeśli tak jest, to jesteś gotowa nauczyć się techniki, którą Louise Hay nazywała odwróceniem pola magnetycznego. Ale zanim cię nauczę, muszę, żebyś dokładnie zrozumiała, dlaczego ta technika działa. Bo jeśli nie zrozumiesz psychologii, która się za nią kryje, jeśli zastosujesz ją, wiesz, mechanicznie, bez zrozumienia zasad, nie będzie miała takiej samej skuteczności. Technika Louise Hay opiera się na trzech fundamentalnych filarach psychologicznych. Pierwszy filar – postrzegana niedostępność. Kiedy ktoś opuszcza związek, automatycznie zakładam, że będziesz za nim biegać, że będziesz błagać, że będziesz próbować przekonać go, żeby został. Oni na to czekają, przygotowują się, by oprzeć się twojej rozpaczy, ale kiedy tego nie robisz, kiedy po prostu znikasz, wpadasz im w panikę, bo nagle stajesz się niedostępna, a wszystko, co jest niedostępne, automatycznie staje się cenniejsze. Louise Hay odkryła, że rozpacz jest odpychająca, ale obojętność jest magnetyczna. Drugi filar – dysonancja poznawcza. Kiedy ktoś kończy związek, tworzy wewnętrzną narrację, aby usprawiedliwić swoją decyzję. Była zbyt nachalna. On mnie nie rozumiał. Nic nas już nie łączyło. Ale kiedy całkowicie znikasz z ich życia, kiedy przestajesz potwierdzać tę narrację swoim zachowaniem, zaczynają kwestionować, czy ta narracja była poprawna i wtedy zaczynają przypominać sobie wszystkie dobre chwile, które przeżyliście razem. Pamięć ludzka jest selektywna. Kiedy jesteś obecna, pamiętają problemy. Kiedy jesteś nieobecna, pamiętają przyjemności. Trzeci filar – kotwice emocjonalne. Każdy głęboki związek tworzy kotwice emocjonalne. Piosenki, które o was przypominają. Miejsca, w których byliście szczęśliwi. Zapachy, które aktywują wspomnienia. Rytuały, na które dzieliliście, kiedy jesteście razem. Te kotwice stają się niewidoczne. Są częścią codzienności. Ale kiedy znikasz, każda kotwica staje się otwartą raną. Każda piosenka, która leciała w radiu, staje się torturą. Każde znane miejsce staje się polem minowym emocjonalnym. I im więcej kotwic stworzyliście razem, tym bardziej nieznośna staje się twoja nieobecność. Louise Hay zrozumiała, że nie musisz przekonywać kogoś, żeby do ciebie wrócił. Musisz tylko stać się nieznośnie nieobecna w jego życiu. I dokładnie to robi technika odwrócenia pola magnetycznego. Ale oto co musisz zrozumieć, zanim zastosujesz tę technikę, wymaga ona całkowitej siły emocjonalnej. Wymaga, byś była w stanie całkowicie zniknąć na 7 dni, bez ulegania, bez wysyłania wiadomości, bez dzwonienia, bez szpiegowania w mediach społecznościowych. 7 dni absolutnej ciszy. Czy potrafisz to zrobić? Czy jesteś wystarczająco silna, żeby zniknąć z życia osoby, którą kochasz, przez 7 całych dni? Bo jeśli ci się nie uda, jeśli złamiesz się trzeciego dnia i wyślesz wiadomość, Jeśli ulegniesz piątego dnia i zadzwonisz, zniszczysz cały efekt techniki. Co gorsza, potwierdzisz ich decyzję o odejściu od ciebie. Louise Hay mawiała, siła to nie wytrzymywanie bólu, siła to przekształcanie bólu w moc. I to właśnie zrobisz w ciągu najbliższych 7 dni. Przekształcisz ból odrzucenia w moc odzyskania kogoś, kogo kochasz, ale tylko wtedy, jeśli jesteś naprawdę gotowa, tylko wtedy, jeśli masz pewność, że chcesz tej osoby z powrotem w swoim życiu, bo raz zastosujesz tę technikę, raz gdy wrócą błagając, będziesz musiała zdecydować, czy nadal chcesz dać im szansę, a to może być najtrudniejsza decyzja w twoim życiu. Teraz zatrzymaj się, weź głęboki oddech, poczuj złość, którą nosisz w sobie, poczuj niesprawiedliwość tego, co ci się przytrafiło, bo ta złość to oburzenie, to dokładnie paliwo, którego użyjesz, by zastosować najpotężniejszą technikę, jaką kiedykolwiek stworzyła Louise Hay. Technika odwrócenia pola magnetycznego ma 7 faz, po jednej na każdy dzień. 7 faz, które przemienią cię z kogoś odrzuconego w kogoś, kto jest nieodparcie potrzebny. Ale zanim zaczniesz, musisz zrozumieć coś fundamentalnego. W ciągu najbliższych 7 dni symbolicznie umrzesz osobą rozpaczliwie za kimś biegającą, błagającą, próbującą przekonać. Ta osoba musi umrzeć, aby mogła narodzić się potężna kobieta, która odzyskuje. Louise Hay nazywała to odrodzeniem poprzez nieobecność. I zaczynamy teraz. Dzień pierwszy. Całkowite zniknięcie. Pierwszego dnia zrobisz coś, co stoi w sprzeczności ze wszystkimi twoimi instynktami. Całkowicie znikniesz z jego życia. Całkowicie. Zablokuj go we wszystkich mediach społecznościowych. Nie po to, by go zranić, ale by chronić technikę. Bo jeśli zobaczy, że dobrze ci się wiedzie, jeśli będzie mógł śledzić twoje życie za pośrednictwem mediów społecznościowych, nie odczuje twojej nieobecności z niezbędną intensywnością. Usuń jego numer z telefonu, nie po to, by zapomnieć, ale po to, by nie ulec pokusie wysłania wiadomości w środku nocy, kiedy zatęsknisz. Unikaj miejsc, które wspólnie odwiedzaliście. Nie dlatego, że uciekasz, ale dlatego, że tworzysz w jego życiu tak głęboką pustkę, że zacznie odczuwać twoją nieobecność. W każdym znanym miejscu. Louise Hay odkryła, że pierwszy dzień jest najtrudniejszy dla ciebie, ale najłatwiejszy dla niego. On wciąż jest w euforii wolności. Wciąż przekonuje się, że podjął właściwą decyzję. Pozwól mu się przekonać. Na razie pierwszego Dnia i twoim jedynym zadaniem jest zniknąć tak całkowicie, że kiedy cię poszuka, kiedy zechce sprawdzić, jak radzisz sobie z rozstaniem, nie znajdzie po tobie śladu. I to zasadzi pierwsze ziarno niepokoju w jego umyśle. Dzień drugi. Strategiczna cisza. Drugiego dnia, bo spróbuję się z tobą skontaktować. Może to być pozornie niewinna wiadomość. Hej, jak się masz? Może to być jakiś pretekst. Zapomniałam czegoś w twoim domu. Może to tylko prowokacja. Widzę, że mnie zablokowałaś. Bardzo dojrzałe z twojej strony. Nie odpowiadaj, nieważne co powie. Nieważne jak będzie próbował cię prowokować. Absolutna cisza. Louise Hay odkryła, że drugi dzień to moment pierwszego testu. Próbują potwierdzić, że cierpisz, że tęsknisz, że wciąż mają nad tobą władzę. Kiedy nie odpowiadasz, kiedy zachowujesz absolutną ciszę, zdają sobie sprawę, że stracili tę władzę. I to ich głęboko niepokoi. Właśnie drugiego dnia zaczynają się zastanawiać, dlaczego ona za mną nie biega, dlaczego nie próbuje mnie odzyskać. I wtedy pojawiają się pierwsze pęknięcia w ich pewności siebie. Dzień trzeci. Opór wobec manipulacji. Trzeci dzień to eskalacja presji. To próba emocjonalnej manipulacji mające na celu złamanie twojej ciszy. Może to być dramatyczna wiadomość o tym, jak bardzo cierpią. Próba wzbudzenia zazdrości poprzez wspominanie o innej osobie. A może nawet okrutna prowokacja, mająca na celu sprowokowanie cię do gniewu. Nie wpadnij w pułapkę. Całkowita cisza. Louise Hay rozumiała, że trzeci dzień to test twojej siły emocjonalnej. To próba naciskania wszystkich emocjonalnych guzików, o których wiedzą, że działają na ciebie. Ale oto sekret. Każda desperacka próba sprowokowania cię do reakcji jest dowodem na to, że technika działa. Każda nieodpisana wiadomość to kolejny gwóźdź do trumny ich pewności siebie. Trzeciego dnia wciąż próbują kontrolować sytuację, ale w głębi duszy już zaczynają tracić kontrolę. I ty możesz to poczuć. Możesz poczuć narastającą rozpacz w ich wiadomościach. Dzień czwarty. Punkt zwrotny. Czwarty dzień to moment pierwszej wielkiej zmiany w ich myśleniu. To moment, kiedy przestają próbować się kontaktować i zaczynają naprawdę odczuwać twoją nieobecność. Zdają sobie sprawę, że nie będziesz za nimi biegać, że nie będziesz błagać, że po prostu zniknęłaś z ich życia. I to ich przeraża. Louise Hay nazywała czwarty dzień przebudzeniem straty. To moment, kiedy w końcu rozumieją, że naprawdę cię stracili. Nie tylko jako dziewczynę czy żonę, ale jako stałą obecność w ich życiu. Czwartego dnia zaczynają wspominać dobre chwile, późne rozmowy, uściski, które sprawiały, że wszystko wracało do normy, poczucie bezpieczeństwa, które zapewniałaś tylko ty. I im więcej pamiętają, tym bardziej nie do zniesienia staje się twoja nieobecność. Czwartego dnia możesz trochę odetchnąć, bo od teraz oni wykonują za ciebie ciężką pracę.
Sami przekonują się, że popełnili błąd. Dzień piąty. Milcząca rozpacz. Piątego dnia popadają w całkowitą panikę. Zdają sobie sprawę, że mogli cię stracić na zawsze. To moment, kiedy uderza ich rzeczywistość rozstania. Mogą próbować skontaktować się z tobą za pośrednictwem wspólnych znajomych. Mogą pojawić się w miejscach, o których wiedzą, że je odwiedzasz. Mogą nawet próbować wykorzystać inne osoby, aby dowiedzieć się, jak się czujesz. Utrzymuj ciszę. Nie ustąp ani o milimetr. Louise Hay odkryła, że piąty dzień to ostatnia próba utrzymania dumy. Wciąż próbują udawać, że decyzja o rozstaniu była słuszna, ale wewnętrznie przeżywają całkowity emocjonalny kolaps. Piątego dnia zaczynają idealizować cię. Twoja pamięć staje się w ich oczach idealna. Wszystkie wady, którymi usprawiedliwiali rozstanie, po prostu znikają. I zaczynają się zastanawiać, jak mogłem zrezygnować z idealnej kobiety. Dzień 6. Wewnętrzna kapitulacja. Szósty dzień to moment wewnętrznego poddania się. To moment, kiedy przyznają sami sobie, że popełnili największy błąd w swoim życiu. To moment, kiedy decydują, że zrobią wszystko, aby cię odzyskać, ale wciąż mają dumę. Nadal boją się odrzucenia. Nadal nie wiedzą, jak się do ciebie zbliżyć po wszystkim, co się wydarzyło. Szóstego dnia zaczynają w myślach ćwiczyć, jak przeproszą, jak wytłumaczą swój błąd, jak przekonają cię, abyś dała im drugą szansę. Louise Hay wiedziała, że szósty dzień to moment, kiedy zwycięstwo jest prawie kompletne. To moment, kiedy wewnętrznie już zdecydowali, że chcą cię odzyskać, ale wciąż zbierają się na odwagę, aby działać. To dzień, w którym możesz zacząć przygotowywać się na ich powrót. Bo siódmego dnia wrócą. Dzień siódmy, nieunikniony powrót. Siódmego dnia wracają, zawsze wracają. Może to być pełen łez telefon, długa wiadomość z przeprosinami, niespodziewane pojawienie się przed twoimi drzwiami, ale wracają. I kiedy wrócą, będą zupełnie inni niż osoba, która cię zostawiła 7 dni temu. Będą bezbronni, zrozpaczeni, zdesperowani, aby odzyskać to, co stracili. Louise Hay odkryła, że 7 dni całkowitej nieobecności wystarcza, aby złamać każdą dumę, każdy upór, każdy opór, jaki mogą mieć. 7 dni, aby zrozumieli, że zrezygnowali z najlepszej rzeczy, jaką mieli w życiu. Ale oto, na czym Louise Hay kładła nacisk. Kiedy wrócą, kiedy będą tam przed tobą, błagając o szansę, nie możesz od razu ustąpić, bo jeśli ugniesz się za szybko, jeśli zbyt łatwo wybaczy, stracą do ciebie szacunek. Będą myśleć, że mogą cię zostawiać i wracać, kiedy tylko zechcą.
Więc kiedy wrócą, wysłuchaj, rozważ, ale nie podejmuj decyzji od razu. Powiedz, potrzebuję czasu, żeby pomyśleć. To, co mi zrobiłeś, było bardzo poważne. To nie jest coś, co załatwi się jedną rozmową. A potem daj im jeszcze 2 dni ciszy. 2 dni, żeby cierpieli, czekając na twoją decyzję. 2 dni, aby zrozumieli, co oznacza życie bez ciebie. Dopiero po tych 2 dniach zdecyduj, czy chcesz dać im drugą szansę. Ale oto prawda, którą odkryła Louise Hay. Po zastosowaniu tej techniki, po tym jak ktoś błaga o twoje przebaczenie, możesz odkryć, że już nie chcesz tej osoby w swoim życiu. Bo przez te 7 dni ciszy, przez te 7 dni absolutnej siły, możesz odkryć, że jesteś znacznie silniejsza niż myślałaś. Możesz odkryć, że zasługujesz na kogoś, kto nigdy cię nie zostawiłby. I to jest największa ironia techniki Louise Hay. Czasem odzyskując kogoś, odkrywasz, że już nie potrzebujesz być odzyskiwana. Sara, którą wspomniałam wcześniej, zastosowała tę technikę i odzyskała swojego byłego chłopaka. Ale kiedy wrócił, kiedy błagał o szansę, zdała sobie sprawę, że nic do niego nie czuje. Siła, którą odkryła podczas 7 dni ciszy, pokazała jej, że zasługuje na znacznie więcej. Miguel odzyskał żonę, ale zdecydował się do niej nie wrócić, bo podczas stosowania tej techniki zrozumiał, że osoba, która porzuca 10-letnie małżeństwo z kaprysu, nie zasługuje na drugą szansę. A Anna przyjęła męża z powrotem, ale na zupełnie innych warunkach. Odkryła swoją własną siłę i nigdy więcej nie będzie tą samą uległą żoną. Technika Louise Hay nie tylko odzyskuje, ona przemiana. Pokazuje ci, ile władzy masz nad osobą, która cię odrzuciła. A ta wiedza zmienia wszystko. Bo skoro wiesz, że możesz kogoś odzyskać, skoro udowodniłaś sobie, że masz tę moc, nigdy więcej nie zgodzisz się na traktowanie cię jak przedmiot jednorazowego użytku. Nigdy więcej nie przyjmiesz okruszków miłości. Nigdy więcej nie przyjmiesz pustych przeprosin. Nigdy więcej nie przyjmiesz złamanych obietnic. Stajesz się kobietą, która domaga się miłości, na jaką zasługuje. Albo nic. I być może to jest prawdziwa magia techniki Louise Hay. Nie chodzi tylko o odzyskanie kogoś, kto cię zostawił. Chodzi o odzyskanie własnej mocy, własnej godności, a własnej siły. Chodzi o odkrycie, że nie potrzebujesz nikogo, kto nie rozpoznaje natychmiast twojej wartości. Ale jeśli nadal chcesz zastosować tę technikę, jeśli nadal chcesz udowodnić sobie, że możesz odzyskać osobę, która cię odrzuciła, to teraz wiesz dokładnie, jak to zrobić. 7 dni. Absolutna cisza. Całkowita nieobecność. Niezłamana siła. 7 dni, by zamienić odrzucenie w odzyskanie, ból w moc, rozpacz w godność. Louise Hay to zrobiła.
Dziesiątki innych osób to zrobiły. Teraz twoja kolej. Pytanie brzmi, nie. Czy masz odwagę zniknąć na 7 dni? Czy masz potrzebną siłę emocjonalną, aby pozostać w absolutnej ciszy, podczas gdy oni błagają o twoją uwagę? Bo jeśli tak, jeśli uda ci się zastosować tę technikę z precyzją, której nauczyła Louise Hay, za 7 dni przed tobą stanie osoba, która cię odrzuciła, całkowicie zmieniona, bezbronna, żałująca, błagająca o drugą szansę. I wtedy odkryjesz coś o sobie, czego być może nigdy nie wiedziałaś, że jesteś na tyle potężna, aby zdobyć każde serce, które cię kochało. I że ta moc nigdy więcej nie pozwoli ci zaakceptować mniej niż zasługujesz, bo odrzucenie nie dotyczy tego, że nie jesteś wystarczająco dobra. Odrzucenie dotyczy tego, że oni nie są na tyle odważni, aby kochać cię tak, jak zasługujesz na bycie kochaną. I kiedy to zrozumiesz, kiedy udowodnisz to sobie, wszystko się zmienia. Wszystko. 7 dni. Stoper jest przed tobą. Technika jest w twoim umyśle. Moc jest w twoich rękach. Czy jej użyjesz?